Cześć, witam Cię na kanale ABC Inwestowania, a to jest kurs analizy fundamentalnej spółek giełdowych. Dzisiaj przerobimy sobie ostatnie dwie zakładki wskaźników, będą to płynności oraz aktywności, także przechodzimy już do konkretów. Ja omówię tylko trzy takie według mnie najistotniejsze pozycje z tych wskaźników płynności. Pierwszym będzie pierwszy stopień pokrycia, czyli stosunek kapitału własnego przedsiębiorstwa do aktywów trwałych. Kapitał własny to są środki wniesione przez właścicieli spółki bezpośrednio podczas powstawania firmy. Także tutaj mamy informację, że powinien być większy od 0,6. W przypadku tej firmy mamy 1,54, 1,62 już, także sobie to cały czas rośnie. I zapewnia to wtedy, że gdyby jakimś cudem spółka zbankrutowała, no to z aktywów trwałych zostaną spłacone należności, czyli zakładamy, że na przykład spółka ma aktywów 100 milionów, czyli budynków, maszyn różnego rodzaju, samochodów i tak dalej. Zbankrutowała, 40 milionów wnieśli właściciele, sprzedajemy spółkę za 100 milionów, tak, 40 idzie do właścicieli, 60 milionów zostaje. Oczywiście, jeśli były jakieś inne jeszcze zobowiązania, no to na pewno trzeba je pokryć, a reszta w razie czego zostanie wypłacona akcjonariuszom. Więc to jest też takie trochę z tyłu głowy takie zabezpieczenie też, gdyby się naprawdę źle podziało, to po jakimś tam czasie, no to prawdopodobnie w realiach, tak, zanim taką spółkę całą sprzedasz i środki wróciłyby w jakimś tam stopniu do akcjonariuszy, <clears throat> ale mamy gdzieś z tyłu takie zabezpieczenie, tak, że jestem właścicielem spółki, posiadając akcje i wiem, że ta spółka ma taką fizyczną wartość, że nawet gdyby, tak jak mówię, zbankrutowała, to jest duża szansa, że to, co zostanie po prostu z aktywów sprzedane, zwróci mi prędzej czy później jakąś mniejszą lub większą część zainwestowanych pieniędzy. Dobra, co mamy dalej? Następnym będzie płynność bieżąca. Informuje o zdolności firmy do wywiązywania się z bieżących zobowiązań, gdyż wskazuje na to, w jakim stopniu majątek obrotowy może pokryć bieżące zobowiązania. Majątek obrotowy to nic innego jak zapasy, gotówka i tego typu rzeczy. <clears throat> Wskaźnik powinien przyjmować wartość w granicach 1,3-2. Za optymalną wielkość banki często przyjmują wskaźnik na poziomie równym 2.
Jak widzimy, mamy tu od pewnego czasu powyżej 2,13, 2,48. To znaczy się, że spółka ma tyle gotówki i zapasów, że wszystkie zobowiązania krótkoterminowe, czyli w stosunku do swoich dostawców oraz na przykład banków, jest w stanie bez problemu to pokryć. Także w tym wypadku jest bardzo fajnie, bo widać, że spółka ma tych aktywów obrotowych coraz więcej, więc nie musimy się niczym martwić. Następnie będzie <clears throat> pokrycie zobowiązań należnościami, czyli krótko mówiąc, mamy należności krótkoterminowe i zobowiązania krótkoterminowe, czyli to, co spółce mają na przykład klienci zapłacić w stosunku do tego, co spółka ma ona zapłacić na przykład swoim dostawcom. Więc tutaj mamy pokrycie w postaci 80,08, czyli 80% zobowiązań krótkoterminowych, więc no jest to bardzo dobry wskaźnik, bo spółka, jak widzimy tutaj, ma czasami 0,46, 0,8, ale to też wynika z tego, kiedy zostaną wystawione dane faktury, więc też nie musimy się tym aż tak bardzo przejmować. No ale im wyższy ten wskaźnik, tym generalnie jest lepiej, bo firma, wiemy, że gdyby się coś źle podziało, no to firma jak otrzyma pieniądze od swoich klientów, no to aż w 80% pokryje zobowiązania krótkoterminowe, posiadając zapasy różnego rodzaju, uzupełni te zobowiązania krótkoterminowe, reszta zostanie <clears throat> do po prostu sprzedania. Gotówka, która by została w firmie po sprzedaniu wszystkiego, tak, uregulowałaby powiedzmy różnego rodzaju wypłaty, spłaciłaby właścicieli, akcjonariuszy i nie zdziwię się, jakby jeszcze spokojnie mogło z tego zostać w przypadku wielu firm na polskiej giełdzie. Także to tyle, jeśli chodzi o te wskaźniki płynności. No, jeśli ktoś chce przeczytać wszystkie, to tu śmiało są regułki, można się bawić, zagłębiać, analizować. Ja wybrałem te trzy najważniejsze. Przejdźmy sobie teraz do zakładki aktywności.
Tutaj też przerobimy sobie głównie kwestię cyklów. I tak, pierwszym są cykl należności. Ile dni upływa od momentu sprzedaży do momentu otrzymania zapłaty, tak? Czyli mniej więcej polega to na tym, na jaki czas wystawiają faktury przedsiębiorstwa. Czy to jest, nie wiem, 30, 60 dni i tak dalej. Tutaj widzimy trochę jest sentyment negatywny, bo się wydłuża do 56 dni, ale sektor i tak generalnie miał cały czas 53, 57, więc jakby jest to dalej dla nas informacja, że jest stabilnie. No podejrzewam, że to wynika też z tego, że jest no trudna sytuacja na rynku i klienci wymagali po prostu od firmy tego, żeby te terminy płatności pewnie im wydłużyć. No niestety mamy takie prawo, że faktury mogą być wystawiane na 60 albo nawet na 90 dni płatności. Jak to policzymy na przykład jeszcze od dnia otrzymania faktury, to znowu wydłużamy w niektórych przypadkach na przykład o 2 tygodnie, więc no, w niektórych branżach, na przykład w transportowej, jest to dramat, bo płatności są wydłużane do ponad 100-120 dni ze względu na przepływ dokumentów i możliwość dostarczenia fizycznej faktury do klienta. Co mamy dalej? Dalej mamy cykl zapasów. Wskaźnik ten pokazuje, jak długo przedsiębiorstwo magazynuje zapasy, tak? Czyli tutaj akurat jest ten wskaźnik w tym wypadku wyższy, ale nie do końca bym się tym przejmował, bo to jest firma produkcyjna. One czasami robią zakupy na dłuższy okres. Mają jakieś duże kontrakty, więc nie jest to dla nas aż tak istotne, ale można zerknąć, że akurat w wypadku sektora jest to około 108-105 dni. W wypadku tej firmy to jest 170, 140. No też się to trochę wydłużyło, ale myślę, że nie jest to aż taka istotna rzecz. Spółka po prostu sobie radzi jak może i w przypadku niestety spowolnienia gospodarczego takie sytuacje mogą występować, że te zapasy są trochę dłużej w tych magazynach. Co mamy dalej? Cykl zobowiązań. Już tłumaczę. Przeciętny termin regulowania zobowiązań przez przedsiębiorstwo. Czyli generalnie im dłuższy termin regulowania zobowiązań, tym lepiej, ponieważ spółka Nie musi tak szybko spłacać zobowiązań, na przykład w stosunku do dostawców, tak? Tu widzimy, że się nawet wydłużyły do 120 dni. No to im większy ten termin, tym lepiej. Tak jak mówię, no są takie możliwości, że prawo pozwala wydłużać to aż do takich skrajnie długich terminów, co w stosunku do uregulowania zobowiązań jest fajne, ale w stosunku do należności no już nie. I tutaj firmy właśnie mają często właśnie duży orzech do zgryzienia, jak tych klientów gonić, żeby szybko nam płacili, a jak robić, żeby płacić jak najpóźniej dostawcom. No tu się w firmie to udaje bardzo dobrze, stąd widzimy, że wszystko jest ok. Dobra, i to by było na tyle. Przerobiliśmy sobie już większość informacji finansowych, wskaźników. W następnym odcinku przejdziemy sobie już do dywidendy. Będzie to dłuższy odcinek, bo jest tam sporo do omówienia. Także tyle z mojej strony. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia i cześć.